Serdecznie witam wszystkich. Tak już z środka gołębnika. <clears throat> Dziś już część gołębi jest załączonych. Tutaj tych para Budapesztu, one są no, w sumie takie świeże, świeże małżeństwo. Dzisiaj złączone i tutaj przełączone są, znaczy przerzucone są cztery czarnuszki, dwie pary Tiplera Zagłębiowskiego, dwie pary, co to się stało? Dwie pary Tiplera, one żeby się odnalazły, bo to stare pary, tak żeby mi po prostu na ten rok było mi łatwiej. No to dwie pary, <clears throat> tak jak mówiłem, no to są z zeszłego roku, no stare, one są nawet z 20 roku chyba, 20, 22, te dwie pary chyba samice są na czarnych obrączkach, no tam będzie samiec, jeden jest z 22 roku, drugi jest z 21 roku, no i te <clears throat> gołębi po prostu, żeby było łatwiej mi, one tak się patrzą. Tutaj jedna samica tutaj jak prawie tak jak do tamta tiplerka, to prawie jak samiec jest. Taki, no to już z 20, no czarna obrączka, 20 rok. Jeszcze się nie odnalazły, teraz w sumie dopiero były przerzucone. A ta samiczka jest śliczna, ta z Budapeszta sportowego jest nie dość, że ma bardzo ładne upierzenie. Poza tym ja pokażę później może w ręku je te gołębie. Są przecudne. Wszyscy co brali te gołębie, no to przede wszystkim zobaczyć jakość upierzenia. Są fantastycznie upierzone te gołębie. Tamte może, no ale tak samo, to jest, trochę są zestresowane, bo tam, tak jak mówię, teraz przerzuciłem. Zobaczę, co się tam dzieje z drugiej strony. Wszędzie, gdzie jest możliwość, to te chyba na wojlerze są, a nie, są tutaj. Są tutaj. Tylko że chcę łączyć, a to są dwie samice. I pojawił się taki delikatny problem, bo nie ma samców. I chciałem w sumie, no to dwie samice, ja myślałem, że to były mocniejsze, to będzie samiec, a to jest samica. Także pojawił się delikatny problem. Dużo samic zostało. Były te ostatnie młode, to same samice. I no jest ich dość sporo. A to też jest samiczka. Tak jeszcze liczyłem na to, że to będzie samiec. Nie miałem czasu tego, no ale z główki ładna samiczka. Może trochę inna, tej budowy jest troszeczkę inne. To jest z tej różowej linii, a tamte są na zielonych teleskopkach. To są Już się pierwsze bijatyki. One są na tą chwilę, bo chciałem je włożyć do cel, ale zrobiłem ostatni szczebelek szerzej i te sportowe mniejsze gołębie uciekają mi z cel. Także muszą być łączone tutaj. O, tam ta samiczka. No niedobrze, nie ma samców. Zobaczymy, nie oni sobie tutaj radzą. Tutaj mam już jedną, tego tutaj mam też fajną parę. Akurat to bardzo łatwo mi się połączyły te gołębie. To kirowogradzki taki stary samiec, jasnoboki. Może tutaj jest, dam na dół. I prześliczna samica jest, lentaczka. Prześliczna. Jest ten samiec. Prześliczna ona jest z tego i z budowy. Fajny gołąb jest. I ona będzie z takim, ona chyba 4 lata, 5 lat może ten samiec. I ona będzie załączona tak w ręku, a raczej załączona, już są załączone, a na ten rok będą tak w parze. A jeszcze mam tam gdzieś samicę. Ta się, jedna para się odnalazła, jeszcze jedna para. Ale fajna, ona jest, budowy jest bardzo ładnej i upierzenie fantastyczne ma upierzenie ten gołąb. Para ładna taka. Na ten rok, tak mówię, samiec stary, a samiczka lentaczka ona będzie do niego. Ona wyszła po jasnobokich, także tego, no ale fajne, ładne tego upierzenia, ogólnie z rysunku gołąb bardzo fajny i no i z budowy, no i upierzenie ma takie fantastyczne. Fantastyczne, tego później w ręku pokażę, budowa ogona, wszystko jest bardzo fajny, mięciutki, fajny, leciutki gołąbek. Także obydwa gołębie tak powiedzmy dopasowane do siebie. No i zobaczymy, jakie będą młode z tego. No a tak jak mówię, te jeszcze się chwilę muszą poukładać. Samców tutaj przymknę, bo później mi poprzychodzą i będą kłopoty. A nie chciałbym, żeby się łączyły tak samoczynnie. Także tutaj no i powoli tutaj łączę, wpuszczam tutaj do tego. Te stare pary, no to nie ma z nimi kłopotu, bo one, no stare pary, no to one tylko muszą się odnaleźć. Dość sporo takich par starych po prostu sobie zostawię. Wszędzie, gdzie jest możliwość, to są gołębie powrzucane. Tu mamy parę sportów, młodego samca i ona jest samica, zeszłoroczna samica, ona nie była w zeszłym roku łączona. Także taka para. Zobaczymy, tego słonko fajnie przyświeca, tak żeby się szybko załączyły. No tak jak te gołębie to trochę może teraz jak tutaj jestem, to są takie zestresowane, ale gołębie jest samce tutaj w ogóle.
Wylatują, muszę je właśnie już coraz, coraz więcej, żeby je wziąć i łączyć, bo tutaj łączą się już przez kratki. To najgorsze, to one przez kratki się łączą. Reszta jest tutaj. Zobaczymy, po tego zacznę, jak już będą gołębie połączone, no to wtedy po prostu będą jakieś tam decyzje. Mam takiego też fajnego samca tiplera angielskiego. Podobają mi się bardzo te gołębie na białych lotach i białym ogonie. No takie fajne. Tutaj mam też gdzieś taką samiczkę. Gdzieś planowałem właśnie z nią, z tym załączyć właśnie z nią. No i tutaj tak samo te Budapeszty sportowe. Śliczny samiec, śliczny, już go kiedyś pokazywałem. Jest to samiec, on nie wiem, z którego też niebieska obrączka może być z 2019 roku. Niebieska obrączka. No tutaj jeszcze kilka takich gołębi, które no to są same samce. I no, za chwileczkę co się połączą, przekładam i później dopiero będą wkładane do cel. Te gołębie większe gabarytowo mi nie uciekają. Przez te samice siedzą. O. Przez te ostatni szczebelek tam mi wychodzą gołębie <laughs> i planowałem to łączyć wszystko w celach, no jednak te gołębie sportowe to nie za bardzo, są mniejsze gabaryty i jak się bokiem tak ustawi, no to ucieka z tej celi przez te szczebelki. Tu mam taką samicę, ona była pokazana na szorcie, taka samica grochowa, chyba ma numer 80, 81. Piękny lotnik jest. Później może tego, no to jest samiec krawat, on też był na szorcie pokazany. Samiec krawat z szortu takim na bardzo ładnych skrzydłach te gołębie są. Tutaj jeszcze, o tutaj później może jak się uda, no to dogram samiec ten kolorowy tutaj. Jeszcze tutaj poprzeparzam tutaj te żółtobokie, żeby po prostu utrzymać ładniejsze trzymanie ogona. Tutaj mam taką samicę, tutaj mam tego samca żółtego bardzo, one mają puszczone, może one są tak gabarytowo ładne gołębie, ale mają mocno puszczone ogony, także żeby troszeczkę zmienić troszkę te gołębie w budowie, bo kolorystycznie są bardzo ładne. Jak widać, no samiec fajny, ale te ogony jednak, ogony źle, no nieładnie się noszą te gołębie. No tutaj ten sport, samiec, to są normalnie żyły takie, ale ci, co może bystrzejszy, to zwrócą uwagę, Nie wiem, którego on jest roku. Jakie to ma jakość upierzenia. Nie wiem, czy maksymalnym, na maksymalnym zoomie, no nie za bardzo ściąga ten gołąb, ale jak można położyć taka zlicowane te pióro, przeidealne pióra są na tych gołębiach i on też będzie załączony tak, żeby nie tracić czasu, no to będzie z łączeniem zeszłorocznym robione na zeszłoroczne łączenie i no to, no powiedzmy, że tego grzeje tu i tutaj jest ten poliwęglan, to trochę izoluje. Ja się tak troszeczkę to martwię nawet, jak to będzie w lecie, bo jednak tutaj południowe jest najdłużej utrzymuje się, no poza tym odsłonięte jest, nawet zachodnie słońce długo będzie się utrzymywać, no bo zachód mamy po mojej prawej stronie i no to tak samo będzie nagrzewało. Nawet zachodnie cały czas od praktycznie nie wiem której godzinie, jak już słońce przebije ponad tak horyzont, ponad te linie zabudów. No, a poza tym słońce teraz schodzi bardziej już im zbliżamy się ku tam kierunku lata, no to słońce się przesuwa już, wschód już nie jest tak na południu i przesuwa się na północ. No i nie automatycznie linia tuj przechodzi, powiedzmy te tuje są na 4 metrach, linia tuj i od razu będą miały słońce. No, ten fajny jest krawacik tego na ślicznych skrzydłach ten gołąb jest, on też był na szorcie. Także za chwileczkę resztę tych gołębi, resztę gołębi po prostu łączę, reszta gołębi, tak jak mówiłem, zostanie on. On z zeszłego roku nie wiem, czy w ogóle był łączony ten gołąb. Musiałbym tam zobaczyć zapiski. I no resztę gołębi puszczę tak jak były. Tak jak były. Tutaj jak goniłem je, tutaj widzę, że jak je przegoniłem tutaj, to ten widzę, że ten jeden z Anglików, no aż nogę trzyma, to może gdzieś się tam, aż nogę do góry podnosi. Nie wiem, czy się gdzieś tam zahaczył. Nie zwróciłem uwagi przedtem, no to nie wiem właśnie, czy to było przedtem już tego, bo widziałem, że jeden, no ale sadzi słońcem. Dzisiaj akurat do wody mają ten fermentowany wyciąg z ziół. Tutaj też mam takiego lędacza po żółtobokich. I on już jest fajnie, one były pokazywane na filmach, jak one latały, fajne z tego lotniki są. Ostały się dwa samce. Dwa samce, no jaszcząb tam też kiedyś też był tego poradził, były samiczki takie śliczne. No ale co z tego, jak no nie przetrwały zimy. No także, ale budowy jest ładny, taki troszeczkę, tak jak widać, trochę dłuższy ten gołąb. Telefon znów dzwoni.
Później oddzwonimy. No zobaczymy jak to będzie z tymi właśnie tym łączeniem w parę. Ten fajny samiec jest ładny, trochę tak przeciągnięty, ale przede wszystkim ładnie latają te gołębie. Zobaczymy jak tego. No tutaj ten tipler jest jeden jeszcze. No jest na pewno z tego, co tak już przeglądam, to, bo to już powiedzmy, że tak było pobieżnie zostawiane, a przeważnie te osoby, które brały gołębie, to brali w parach. No to i to tak nieraz to wyszło, że chociaż też, no, to znaczy się tak, z Tiplera tego Zagłębiaka jest więcej samic. Z Budapesztów prawdopodobnie też, tylko że z Budapeszty to jeszcze do ogarnięcia, bo są dwa młode samce, no ale Tiplera Zagłębiaka nie ma już samców i będą właśnie kłopoty, bo były, jakieś opowiadałem, dałem tam koledze parę, miała być tego, było, okazały się dwa samce i później mu dołożyłem samicę, no ale jeden samiec się tam stracił. No i w sumie ratowałby sytuację. Nie ma, no trzeba zrobić tego, co jest. No tutaj mam kilka samic właśnie fajne, te tiplerki fajne, samiczki są fajne. No ale co z tego, jak nie ma do nich samców. Trzy samice mi zostały luzem z tego tiplera zagłębiowskiego. Z angielskiego tiplera praktycznie jest dobrze, jest fajnie, jest z czego, jak to poparować. No a tak to gołębie to tak jak widać. No, w tym tygodniu planuję już skończyć, żeby już te gołębie już, ale czasu nie ma na tego, te szczygły tak samo zajęły mi tyle czasu, że jeszcze nie jest koniec, a no to wszystko się nawarstwiło, no i robiąc jedno, nie ma się czasu na drugie. No i tak to mniej więcej wychodzi, że no niestety no ograniczona ilość czasu, znaczy ograniczona, no ograniczona przez to, że doba jest za krótka i po prostu, no tutaj też mamy samicę jedną, no tutaj też tych czarno-miedzianych, no jakoś jak przełapałem je tutaj, to musiałem przeskoczyć. Tu dwie samice są, jedna taka ta grochowa, jedna właśnie ta czarnomiedziana z kirowogradzkich. No ogólnie te gołębi, tak jak widać, te ich jest. No ja biorę się dalej za ogarnianie tutaj sytuacji, bo to mam jeszcze jednemu tam koledzy tam wybrać dwie pary gołębi, no ale to jest tak, że z tych gołębi, które Z tych stójkowych dałoby radę coś jeszcze pokombinować, bo to zawsze tego, ale tutaj już jest ciężka sprawa, nie ma już czego robić. Także samce, jednego samca jakbym jeszcze mógł, udało mi się zdobyć właśnie z tych zamków, tylko że z dobrej linii, to nie jest, ja wiem, że ktoś mi powie, że na targach to są tego, to, ale to nie o to chodzi. To takie pokroju gołębie jak są te moje, to jest ciężka, było jeden samiec, poszedł tam gdzieś do ludzi, no i się stracił. No ale to już historia, trzeba robić z tego, co jest. Także pozdrawiam, udanej niedzieli. Piękna pogoda jest. Zapowiadane są takie, powiedzmy, jeszcze ochłodzenia, ale na tą chwilę są piękne. Za chwileczkę gołębiom właśnie dam jeść. Dzisiaj będą miały warzywa, jak co niedziela, warzywa z ziołami i przy okazji je wykąpię. Te gołębie będą kąpane właśnie dziś, no bo jest, no, pogoda jest przednia. Takiego mam samca. On przyłamany. Na tych kratkach niektóre gołębie sobie połamały ogony. Także fajna, jako chodzi o metodę utrzymania i czystości, ale jak już są gołębie, tak jak widać, u mnie karmniki, każdy karmnik jest pusty. U mnie nigdy nie, u mnie karmniki wyglądają cały czas tak samo. Nie ma, że coś zalega, że coś w środku jest. Nawet ten gryt, tak zwany ten gryt czerwony, to wyjedzą, także tak jak widać, no pusto jest w karmnikach, karmniki są czyste, nie ma nic, no ale to też jest tak, że te gołębie jakby nie było, no to później to jak dostają jeść, no to się nagle rzucają, no i zahaczają o te kratki, no i wyłamują te pióra. No te gołębie, zwłaszcza gołębie stójkowe, te przy takich szerokich ogonach, no to się ciężko, no raczej często się zdarza właśnie, że takie wyłamanie. Tutaj mamy takiego żółtobokiego samca, no też jest górką, on jeszcze nie, w ogóle nie spierzony, ale jak widać, jak im gorąco jest. Te gołębie takie, niektóre to takie zadyszane, niektóre to widać nawet, tamten też z tygrysów, aż puszczone skrzydła. Przypieka, nie wiem, będzie ze 30 stopni tutaj do słońca. Ja tutaj czuję, jak bije przez ten poliwęglan, ten daszek, jednak ten poliwęglan jest dziesiątka, to coś tam izoluje, ale przechodzi to gorąco, to strasznie. One są tam w sumie poza tym ta zmiana temperatury, takiej temperatura, która przyszła teraz, to jest powiedzmy no, różnica o pewnie kilkanaście stopni. Także Także tak to mniej więcej wygląda. Także pozdrawiam, udanej niedzieli. Piszcie w komentarzach, jakby ewentualnie, no jeszcze się zastanowię, bo może będzie tam kilka gołębi, jak po połączeniu w pary, no to nagram filmik, po prostu coś będzie do odstąpienia tych gołębi, no bo tak jak mówię, no u mnie jest ograniczona raczej na to, ulo, jak już dyszą, ograniczona ilość miejsca, ograniczona jest ilość miejsca na ten też fajny grochowy, fajny samiec jest. Na wychów w tym roku, a gołębi jest to piękne, wyciągnięte jak struny są te gołębie. Na takim białym, ślicznym oku. Są złożone prześlicznie te gołębie. Fajne. Także trzymajcie się, na razie. Cześć.